Ja bardzo lubię, jak tak dobieramy z Szymonem właśnie piosenki, lekko nawiązując do komiksu, który będzie później po piosence omawiany. To też zostało tak w sumie troszeczkę dobrane pod klimat, ponieważ następnym komiksem, ostatnim dzisiaj zresztą, który będziemy chcieli omówić dla was, jest polski komiks Giacomo Supernova. Jest to komiks, który się już pojawił u nas na audycji. Filip Bąk omawiał dla was pierwszy zeszyt. Jest to komiks wydawany przez wydawnictwo Gindie i mamy tutaj teraz na tapecie drugi zeszyt tej serii. I tutaj oczywiście zaznaczam, jest to komiks 18+, jak tutaj okładka mówi, czyli komiks dla dorosłych, zatem trzeba uważać. <laughs> I no, naprawdę ten znaczek coś no, oznacza mimo wszystko. To nie jest tak dane, żeby czegoś nie było, bo tutaj zresztą od razu pierwsza strona tego komiksu na dzień dobry, już jak otwieramy ten zeszyt w drugim tym numerze, już tam dosadnie mówi, dlaczego ta kategoria wiekowa została tutaj przyznana, ale zanim przejdziemy do drugiego zeszytu, takie krótkie przypomnienie o kim jest Giacomo Supernova. Jest to taka postać w kosmosie, że tak powiem, sobie tutaj oscylująca. Tutaj znów się Szymon śmieje, jak mu pokazuję stronę z komiksu. <laughs> Jest to taki komiks właśnie jakby awanturniczo-kosmiczny. Giacomo jest takim właśnie taką postacią poszukiwaną w 17 systemach, ale pożądany we wszystkich, jak tutaj jest, mówi nam opis z tylnej okładki. Giacomo jest taką postacią, który podróżuje właśnie w swoim statku kosmicznym i w sumie przeżywa no, wiele dziwnych przygód, ściśle też związanych z życiem seksualnym. No i w pierwszym zeszycie dowiedzieliśmy się o jego konflikcie z jego najlepszym przyjacielem, który bez przerwy chciał go zamordować za czyny, które Giacomo popełniał, ale to może nie będę wam aż tak zdradzał. Jeśli będziecie mieć ochotę, to zapoznajcie się, bo <laughs> komiks jest dosyć śmieszny. Natomiast drugi zeszyt jakby, no nie trzeba właściwie znać historii z pierwszego, żeby móc jakby mieć frajdę z niego, ponieważ Giacomo dostaje tutaj informację o tym, że dziewczyna jego przyjaciela została porwana, no i tutaj jest prośba o to, aby ją odzyskać. Tutaj Giacomo oczywiście bez zastanowienia rusza na pomoc, też między innymi dlatego, że tutaj opisywana ta relacja tej dziewczyny i jego przyjaciela, czyli Malakaja Français de Lasso i Alice Nimrod, opisuje ją jako tutaj jaką taką miłość tak czystą, tak piękną, że nawet serce starego zbaraźnika, czyli Giacomo, płacze i śpiewa. Bez namysłu rusza na akcję ratunkową.
Gdyż właśnie Alicja została uwięziona w klasztorze Urszulanek ultrafioletowych. Tak, tego typu nazewnictwa, śmieszne, dziwne nazwy są częścią charakterystyczną tego komiksu. Zresztą jeśli czytaliście pierwszy zeszyt, to na pewno już dobrze o tym wiecie. No i cały ten zeszyt jest o tej próbie jakby ratunku, gdzie Giacomo przy okazji spotyka inną tutaj osobę, która trafia do tego samego otoczenia i razem współpracują, aby osiągnąć wspólne cele, nie związane ze sobą tutaj w żadnym wypadku, ale dochodzi tutaj do współpracy. No i no, jak to zwykle powtarzam, nie chcę za dużo zdradzać, ponieważ no, mimo że to jest taka komedyjka, taka bardzo luźna, nacechowana właśnie seksem, rzeczami związanych z seksem, jakimiś fetyszami, przebierankami i tak dalej, no to jednak trochę głupio by było zdradzać wszystkie twisty fabularne, które tutaj jak najbardziej występują. I drugi zeszyt, myślę, że chyba drugi zeszyt jeszcze bardziej mnie rozbawił <laughs> niż pierwszy. Są tutaj takie no, zabawne zabiegi, jeśli chodzi o opowiadanie historii i właśnie wplataniu tych śmiesznych scenek, że no fajnie, fajnie się to czyta, fajnie się przewraca kartki na kolejne strony, trzyma historia w napięciu przez cały czas. No i tak niespodziewanie na samym końcu dostajemy cliffhanger, który oczywiście zachęca nas do tego, aby przeczytać trzeci zeszyt, który mam nadzieję będę mógł wam przedstawić też w najbliższym czasie w ramach audycji. Tutaj tylko chciałbym dodać, że no nie do końca jestem zadowolony jakby z rysunków i jakby tego komiksu pod względem edytorskim, ponieważ no, część ilustracji wygląda całkiem fajnie, jakby trzyma tutaj jakiś taki stały poziom, a czasem niektóre kadry no, wyglądają albo jakby były robione na szybko, albo stwierdzono, że przy pierwszym podejściu jest ok i w sumie możemy lecieć dalej. No, są tutaj takie czasem też właśnie małe wpadki edytorskie, które no, generalnie nie przeszkadzałyby mi na dobrą sprawę, ale są to takie, były to powtarzające się troszeczkę jakby błędy, które no, ciężko było je zignorować. Tutaj też w jeden kadr wygląda tak troszeczkę w rozmazanie i raczej wątpię, że był to celowy zabieg w tym wypadku, więc no, mam nadzieję, że jakby w kolejnym zeszycie, w kolejnych zeszytach, bo już czwarty jest zapowiedziany, chyba już jest nawet gotowy z tego co pamiętam, że tutaj no, będzie troszeczkę większa uwaga pod względem edytorskim tutaj przykładana. No ale mimo wszystko zeszyt daje dużo, dużo frajdy. Jest to scenariusz od Jerzego Łanuszewskiego, rysunki od Roberta Jacha, kolory Moniki Kołodziejczyk, Jerzego Łanuszewskiego i Roberta <laughs> Jacha.
Również z konsultacją Heliosa Rojas Gomez. Ciekawe, o co tu chodzi. <laughs> Słuchajcie, no mogę wam polecić Giacomo Supernovę, ale pod kilkoma warunkami. Przede wszystkim musicie mieć bardzo luźne, otwarte nastawienie do takiego humoru epatującego seksem i naprawdę dziwnych, zwariowanych rzeczy. To jest kosmos, więc mamy też kosmiczne stworzenia. Nie wszystkie przypominają kształtem ludzi, więc są tutaj sceny aktów zbliżeń namiętności między różnymi rasami. <laughs> Jeśli was tego typu rzeczy nie oburzają, a chcecie się trochę pośmiać w jakiś dzień, który wam, nie wiem, ktoś wam zepsuł humor czy coś i chcecie sobie po prostu go poprawić, no to myślę, że Giacomo Supernova <laughs> będzie całkiem ciekawą pozycją, pod warunkiem właśnie, że jesteście otwarci na taki humor seksualny, który zabiera w takie dosyć dzikie rejony. Chyba nawet jeszcze dziksze niż w innych komiksach, które omawiałem dla was w ramach właśnie takiej audycji, gdzie mówiłem o komiksie dla dorosłych.